Podczas kolejnego dnia ferii w ramach gminnej akcji Zima na słubickim lodowisku doskonaliły swoje łyżwiarskie umiejętności dzieci ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Słubicach. Oferta aktywności dla półkolonistów z gminnych szkół podstawowych podczas zimowych ferii jest bardzo ciekawa. O szczegółach powiedziała nam pani Izabela Smolska.
My w ramach akcji Zima, y, którą nam organizuje Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych z Urzędu Miasta w Słubicach, y, ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Słubicach. Przyszliśmy tutaj dzisiaj takim bogatym gronem, y, prawie sześćdziesiąt dzieci z, z paniami nauczycielkami, żeby właśnie y, podczas jednego z dni feryjnych pojeździć na łyżwach i tak w sposób aktywny spędzić ten wolny czas, ponieważ no jednak w dzisiejszej dobie jest to bardzo ważne, żeby te dzieci jednak ruszały się też, zdrowo spędzały czas. Także my w ramach akcji Zima przede wszystkim promujemy ruch i zdrowie. Nawet dzisiaj też przed zajęciami na lodowisku dzieci zrobiły sałatki owocowe, które później po lodowisku zjedzą. Także wszystko na zdrowo i sportowo. Również we współpracy ze Słubickim Miejskim Ośrodkiem Kultury dwa razy idziemy do kina, również we współpracy ze Strażą Pożarną. Jutro idziemy odwiedzać strażaków. Były u nas też panie z policji, też przed, y, zapoznały dzieci z, bezpie- z bezpieczeństwem podczas ferii. Także myślę, że dzieci będą zadowolone. Mamy też zajęcia ruchowe taneczne podczas ferii. Panie też dbają o to, żeby i na sali gimnastycznej aktywność promować. Także myślę, że jest tutaj dla dzieci dużo, dużo ciekawych atrakcji.
Ferie lecą, a co najfajniejszego jest w czasie tych ferii?
Ym, łyżwy chyba i to, że spędzam dni z koleżankami.
Najfajniejsze to jest, że i, i, przyszliśmy tutaj na lodowisko e, i fajnie e, tutaj taki czas jest fajny.
Fajne są ferie, bardzo mi podobają się. Na lodowisko nawet fajnie jest, bardzo fajnie.
Bardzo mi się podoba to, że mogę chodzić na półkolonie, że są w szkole jakieś półkolonie i to, że jest lodowisko otwarte i to tyle.
Najbardziej na tych feriach podobają mi się łyżwy.
Mhm, ale oprócz łyżew też coś tam było, też jakieś macie inne rzeczy.
Też.
Co między innymi, gdzie byliście?
Yy, w kinie.
Mhm.
Oglądaliśmy do, w osiemdziesiąt dni dookoła świata.
No byliśmy na fajnej bajce i tam... Yy, no nie wiem.
No a pamiętasz, jaki to był film? Co to było?
Tak, osiemnaście, osiem, w osiemdziesiąt dni dookoła świata.
Akcja zima w pełni trafiona, full dzieci, e, także bardzo nas to cieszy. Jest to temat na przyszłość. Ja bardzo dziękuję tu e, z, jako Sosiru z organizacji burmistrzowi za możliwość spędzenia takich właśnie ferii e, dla dzieciaczków i trzymamy kciuki, że tak będzie dalej i będziemy działać.